Siemanko w kolejnym odcinku kariery T S V Monachium na moim kanale. Fajnie byłoby do końca tego wbić chociaż te tysiąc dwieście pięćdziesiąt łapek w gó-, e, subskrypcji na moim kanale, więc zachęcam do subskrybowania, lajkowania, komentowania, komentowania tego odcinka. Już wam mogę zapowiedzieć, że w poniedziałek pojawi się ostatni odcinek drugiego sezonu, a my tutaj będziemy dalej walczyć o awans, bo ten sezon, e, Zweite Bundesliga jest naprawdę dobry. Pomimo tego, że myślałem, że może moja kadra nie być zbyt mocna, to jednak lepszy skill trochę mam niż w kadrze Palermo, mniej tracę goli i jakoś nam to idzie. No i zobaczymy, czy uda mi się awansować do Bundesligi. Już mogę wam powiedzieć, że za tydzień wraca kariera zawodnika w piątek, więc czekajcie na odcinek. Sprzedaję piłkarzy, których nie będę nimi grał. Rabiker w końcu udaje mi się go sprzedać. Yy, Sprzedałem Papę. Stwierdziłem, że chcę Polaka. Miłosz Matysik ma fajny potencjał. Może grać jako S O lub S P. I będę go chciał bardziej właśnie zrobić jako S P w tej karierze, żeby mieć takiego pomocnika S P albo S P D, yy, bo jest szybki, siedemdziesiąt osiem pace'a ma. Widzicie, że widzicie tutaj już napięcie rośnie, jeśli chodzi o negocjacje. Ja nadal zbijam kwotę, ryzykuję. No i w końcu Jagiellonia się zgodziła i będę go właśnie chciał zrobić na S P albo S P D, żeby właśnie grał w drugiej linii, bo może jest szybki, na pewno popracować nad jego podaniami, bo ma pięćdziesiąt dwa. No i ukończyliśmy cel, więc myślę, że w tym sezonie zarząd mnie nie zwolni. Choć to zejście na S P D jest aż pięćdziesiąt tygodni, no ale może uda się w następnym sezonie go zmienić na S P D. No i dobra, no na razie Matysik nie może grać jako S P D, jak tu go dodaję, bo traci dużo overalla. Gramy z Holstein Kiel i tam gra piłkarz, którego będę chciał pozyskać w tej karierze. Taki trochę y, kiedyś mega talent do kariery, teraz trochę się no nie spełnił. No i gramy z Holstein Kiel i rozpoczynamy ten mecz od pudła Lagenmachera, niestety od bramki. Tutaj zobaczyłem, że w Holstein Kiel gra Kirkesow, on grał kiedyś w Piaście Gliwice, w tym mistrzowskim Piaście Gliwice. Kolejna akcja nasza, Markus Lang podaje do Lagenmachera, ten ma bardzo dużo miejsca, Lagenmacher w polu karnym strzela, ale znowu broni bramkarz rywali i nadal jest zero do zera. Kolejna akcja nasza, no ciśniemy Holstein Kiel, Markus Lang idzie sam, indywidualna akcja Austriaka, podaje do Jashariego, Jashari, Jashari do Langa znowu, Lang do Lagenmachera, ten w polu karnym strzela i w końcu Finn Lagenmacher strzela gola na jeden do zera. No i w końcu udaje nam się objąć prowadzenie, ale ciśniemy naprawdę Holstein Kiel. Tutaj kolejna akcja, Markus Lang, podanie z autu do Lanerda do Langa. Widzimy, że komputer nie łapie tego, że ja sobie tam wychodzę za linię spalonego. No bo jeśli chodzi o... No nie ma spalonego. Jeśli jest rzut z autu, to tym piłkarzem możecie się wszędzie ustawić, bo wtedy nie ma spalonego.
No i dobra, Jelavić przejmuje piłkę, podaje do Lagenmachera, ten strzela gola na dwa do zera. Świetny przechwyt Drago Jelawicza, no i prowadzimy dwa do zera. Pewna wygrana się zapowiada. Nasi rywale kompletnie nie mają żadnych sytuacji i to jest bardzo fajne. Ta Jelavić trochę się bawi, podaje do Paslaka, Felix Paslak w polu karnym, no i trzy do zera. No Holstein Kiel słabiutko w tym odcinku, w tym meczu się pokazało. Jest trzy do zera, a to jeszcze nie koniec. Jelavić podaje do Sene, Sene, no musisz grać dobrze, bo chcecie sprzedać, tak już nie jestem zadowolony z tego piłkarza, podaje do Jelawicza, Jelavić w polu karnym jeszcze schodzi do środka, no kapitalny mecz Serba młodego, to jest mega talent, zobaczymy, jak się będzie rozwijał. Gol i dwie asysty, jak dobrze pamiętam. No i wygrywamy aż cztery do zera, pewne zwycięstwo. Są nasi kibice, którzy jeżdżą za nami przez całe Niemcy. Takie wsparcie to wsparcie. Gramy z jedną z najgorszych drużyn Heidenheim. trzy do dwóch, Jelavić, Jashari i Koulibaly. No i dobra, udało nam się wygrać to spotkanie. Jelavić kolejna bramka, więc fajnie, oby się rozwijał chłopak. Czas na kolejny mecz. I tutaj szykujemy skład bez jakichś większych zmian. Gramy z Borussią Mönchengladbach, Puchar Niemiec. Czy uda nam się sprawić sensację? Pierwsza akcja, Grelinger, Grelinger w polu karnym do Lagenmachera i czemu on tego nie uderzył? Szkoda, bo jakby to uderzył z pierwszej piłki, może byśmy prowadzili naszymi rywalami. Ale to jeszcze nie koniec tej akcji. Piłkę ma Sene, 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 Sene do Paslaka, Felix Paslak. Paslak do Diakite, Diakite w polu karnym, no i dlaczego tego nie trafił Diakite? No masakra, mogliśmy prowadzić, jeszcze nie koniec Sene, Sene, a jednak koniec, szkoda. Mogliśmy objąć prowadzenie, akcja naszych rywali, Hoffman do Keti, Ketia w polu karnym, ale świetnie broni Hiller, no Hiller jest naprawdę świetnym bramkarzem. Kolejna akcja naszych rywali, Kone, Gomez, do Itakury, Gomez, strzał Keti, ale znowu Hiller broni. No cisnęła nas ta Borussia Mönchengladbach, cisnęła, Ketia strzela. Znowu świetna interwencja Hillera. No nie mieliśmy tak naprawdę szans w tym meczu na ten moment z Borussią Mönchengladbach. Więc gol, jakbyśmy strzeli pierwszego gola, to byłoby fajnie. Ale tutaj Gomez, kolejna akcja, Papu Gomez, Itakura, no i środkowy obrońca strzela gola. No powiem wam, ciężko się zapowiada to spotkanie. Fatalnie mi się gra z tą Borussią. Nie mam kompletnie szans na ten moment. Tutaj Lanner chciał wyprowadzić kąt, kątę, nie udało się. Borussia przyjmuje piłkę. No i znowu ratuje nas Hiller. Jakby nie on, byśmy przegrywali naprawdę wysoko. Druga połowa, Liner, Liner, Liner podaje do Hoffmana. No i znowu Hiller broni. Dużo interwencji Hillera w tym meczu. Ketia, kolejna akcja, Anglik do Gomesa, Gomez w polu karnym. Kurde, źle się zachował w obronie i niestety przegrywamy dwa do zera. No Borussia była silniejsza niż Union Berlin. Nie miałem kompletnie szans z tą drużyną. Niestety odpadamy z Pucharu Niemiec, choć tam ćwierćfinał chyba osiągnęliśmy. To nie jest naprawdę zły wynik.
Sprzedaję Ba Mukasi Makale do Levante za milion siedemset. Mało grał w tym sezonie i stwierdziłem, że go sprzedam, bo chcę kupić Jana Fiete Arp. Kiedyś mega talent niemieckiej piłki, nawet był w Bayernie Monachium, no ale jego kariera no nie wypaliła. Gra w drugiej lidze niemieckiej. Ja stwierdziłem, że sobie kupię siedemdziesiąt jeden overalla. Ma fajne tempo, może grać jako skrzydłowy napastnik. No i zobaczymy, jak się będzie spisywał. Czasami lubię kupić takie kiedyś Wonderkidy. No i gramy z Fortuną, z Fortuną Düsseldorf na wyjeździe. Też drużyna, która walczy o awans. No i co? Trzeba wygrać. Akcja naszych rywali. Przejmuje piłkę Jashari. Podaje do Jelawicza. Jelawicz podaje do Jashariego. Tem do Arpa. No i Arp w swoim debiucie strzela gola dla T S V Monachium na jeden do zera. No da, muszę zagrać od pierwszych minut i od razu strzela gola Arp, więc może się odrodzi. Kolejna akcja, Arp przejmuje piłkę, świetnie się odwraca i strzela gola na dwa do zera. No, Arp zaskakuje w tym meczu, sam jest zaskoczony swoim debiutem, dwa do zera, mega debiut na razie. Akcja Fortuny, Sipnowski w polu karnym, no ale ten strzał był słaby, jak była słaba gra w tym meczu Fortuny Düsseldorf. Naprawdę, no słabiutko grali. Druga połowa, Lang. Piłka jakaś dotarła do Lanerta, Lanert w polu karnym. Arp, będzie hat-trick? Nie ma hat-tricka, już był blisko strzelenia hat-tricka w swoim debiucie. No naprawdę Arp ma mega wejście do nas. No i wygrywamy dwa do zera to spotkanie bez jakiegoś większego problemu. A na początku wam pokazałem, że sprzedaję Rabigera. Nie udało mi się wtedy go sprzedać. Myślałem, że go wtedy sprzedałem, ale tutaj poszedł. Turcy mają jednak pieniądze i udało się w końcu Rabikera pozbyć. Jak on narzeka, jak on nie chciał do żadnego klubu odejść. Ale w końcu, no kolejny mecz gramy z São Pauli i remisujemy w lidze jeden do jednego, gol Brooksa. Nie udało nam się wygrać tego spotkania, gubimy punkty. A my nadal jesteśmy w czołówce, tak, jesteśmy na drugim miejscu. Kolejny mecz gramy z Bochum, drużyną, którą przegraliśmy pierwszy mecz w tym sezonie i w końcu Rabiger odchodzi, nara chłopie. Nie mogłem go kompletnie sprzedać, nie chciał do nikogo wchodzić, już miałem gdzieś za jaką kwotę, ale w końcu się udało sprzedać tego Rabikera. Boyamba nadal kontuzjowany, gramy z Bochum, bardzo ważny mecz. Let's go! Gramy u siebie, wtedy graliśmy na wyjeździe oczywiście. No i rozpoczynamy. Marcus Lang podaje do Arpa, świetny w tamten mecz. Ostatnio grałem to Arp gra znowu, Lang do Arpa, Arp strzela! I za mocno trochę Niemiec uderzył. Akcja naszych rywali, Bochum, prawa strona boiska, tutaj błąd w mojej obronie. Strzał za pola karnego, ale na szczęście obok bramki Marco Hillera. Druga połowa, mało się działo w tym meczu. Staffa, Stafylidis podaje do Rioja, Rocha, Rocha strzela, ale broni Hiller. Kolejna akcja Bochum, Ruiz, Ruiz, Ruiz ma piłkę, podaje do Ostenhage, Ostenhage, Danilo, Forster, ależ akcja Bochum i niestety Ruiz strzela gola na jeden do zera. No fantastyczna akcja naszych rywali, niestety nie daje nam szans trochę w tej akcji, no i przegrywamy jeden do zera. Końcówka meczu.
Myślałem, że będzie kontra, niestety nie. Forster, Broja i kapitalna interwencja Hillera. Niestety przegrywamy to spotkanie jeden do zera. No nie mieliśmy w ogóle szans w tym meczu. Żadnych akcji. Kolejny mecz symulujemy z Dynamo Drezno. Gramy u siebie. dwa do zera. Jelavić i Lagenmacher zapewniają trzy punkty naszej ekipie, więc jest sponio. Eee, spoko mecz naszej drużyny ogólnie. Więc fajnie się od, od razu podnosimy po porażce. Kolejny mecz gramy z, również z Beniaminkiem, który również jak my ma fajny sezon, ale nie walczy o awans, więc stwierdziłem, że zagramy to spotkanie, gramy na wyjeździe. No i mecz nie mógł się dla nas rozpocząć lepiej. Tutaj w trzynastej minucie Hut atakuje Lanerta od tyłu. No i mamy czerwoną kartkę dla naszego rywala. No i gramy od tego momentu w dziesiątkę i jesteśmy praktycznie siedemdziesiąt siedem minut w przewadze. No i Grelinger podaje do Jelawicza. Drago Jelawicz w polu karnym strzela. No i prowadzimy jeden do zera. Serb opanował piłkę, uderzył. No i mamy gola na jeden do zera. Akcja naszych rywali. Mieli swoją akcję pomimo grania w dziesiątkę. Stefaniak. Stefaniak, dośrodkowanie w pole karne. No i Hiller po raz kolejny nas ratuje. Jaki to jest genialny bramkarz, naprawdę. Na poziom zwei Bundesligi broni genialnie. Akcja naszych rywali kolejna, ale przejmuje piłkę Guedes, Arp do Markusa Langa. Markus Lang pięknie podaje jeszcze do Arpa, no i mamy dwa do zera. To się zapowiada na pewne zwycięstwo. Gramy w przewadze jednego piłkarza. Oprócz tej jednej sytuacji nasi rywale nic nie zrobili. Tutaj kolejna nasza akcja, druga już połowa, końcówka trochę meczu. Sene do Paslaka. No i Paslak strzela gola na trzy do zera, więc pewne zwycięstwo, możemy już sobie już dopisać trzy punkty na nasze konto. No i wygrywamy trzy do zera. Ta czerwona kartka trochę nam pomogła. No i gramy kolejny mecz z Paderborn zero siedem. Gramy u siebie i jeden do jednego Silva, a dla nas Markus Lang. Markus Lang też naprawdę ma fajny sezon. Kolejny nasz junior, no Jelawicz, Lang to są nasi juniorzy i oni naprawdę dają radę na tych skrzydełkach. Zobaczymy, jak będą dalej się rozwijać. No Jelawicz mógłby być trochę szybszy. Gramy z Darmstadt na wyjeździe i rozpoczynamy to spotkanie. Nie wiem, czy to chyba przedostatni mecz albo ostatni w tym odcinku, nie mam pojęcia. No ale Jelawicz podaje do Lagenmachera, nasz napastnik Lagenmacher podaje do Jelawicza, ten do Langa, Lang się świetnie odwraca z piłką, strzela w polu karnym i mamy gola na jeden do zera. Ładna akcja ma Langa, ładnie się tam uwolnił, uderzył. No i prowadzimy. Druga połowa, Lagenmacher z Jelawiczem. Piłka jednak dotarła do Jelawicza, ten oddaje piłkę do Lagenmachera. Niemiecki napastnik wchodzi w pole karne, wycofuje. Wycofuje, podaje do Langa. Markus Lang, druga bramka w tym meczu. No kapitalnie Lang w tym meczu, dwie brameczki. No Austriak naprawdę fajnie się rozwija. Jego, no fajnie się w ogóle rozwija, dobrze się rozwija, jest progres. Kolejna akcja, no Darmstadt nie istniał w tym meczu. Ulrich, Ulrich za pola karnego, strzela, strzał zablokowany, jeszcze raz. No i Lagenmacher trzy do zera z główki, bo czemu by nie. No i kolejne pewne zwycięstwo T S V Monachium. No Darmstadt Słabiutko w tym meczu. Kolejna akcja, Arp wszedł na boisko, wszedł Koulibaly, wszedł Diakite. No i właśnie Arp biegnie w pole karne, strzela. No i ma kolejną bramkę, chyba czwarta bramka, odkąd do nas dołączył, więc naprawdę Arp już lepiej się spisuje niż Sene, więc jest lepszym piłkarzem niż Sene. Niestety Darmstadt miał swoją akcję, Honsak podaje do Mele i niestety tracimy gola, pomimo tego, że przez cały mecz tak naprawdę nic nie zrobili. Tak to jest w tej Fifie, że tracę właśnie takie gole, no ale wygraliśmy cztery do jednego. Kolejny mecz też symuluję, Sandhausen gramy. Niech sobie zagra Brooks w pierwszym składzie. No i symulujemy to spotkanie i co? dwa zero. Markus Lang znowu dwie bramki, wcześniej dwie bramki, teraz dwie bramki. No w kapitalnej formie jest Lang. Widzimy, że Sandhausen gra Eisfein, Eisfein, jak on tam miał, legenda futa. A jeszcze symulujemy z Hansą Rostock w tym odcinku. dwa do zera, Lagenmacher i Jashari, choć graliśmy w dziesiątkę, Grelinger czerwona kartka i to będzie ostatnie spotkanie w tym meczu. Sobie właśnie przypominam, że po nim mecz jest Schalke, a ja chcę Schalke już zagrać w następnym odcinku. I na pięć kolejek przed końcem jesteśmy sensacyjnym liderem i walczymy o bezpośredni awans i o mistrzostwo. No następny mecz gramy Schalke, więc ten mecz może zadecydować trochę o mistrzostwie. Mam nadzieję, że chociaż zajmiemy to drugie miejsce, że nie zagramy w barażach, no baraże są ciężkie. I jeśli chodzi o mój zespół, no tak naprawdę trochę to się rozbijają te bramki na piłkarze. Lagenmacher dwanaście, Arma dziesięć, Jelavić siedem, Boyamba siedem, sześć, Markus Lang. No i tak naprawdę mamy trochę, mamy trochę wszechstronności w tej drużynie i oby tak dalej. Zapraszam Was na poniedziałkowy odcinek, w którym dowiecie się, czy awansowałem do Bundesligi, czy też nie. I bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zostawcie co najmniej dwadzieścia łapek w górę, subskrybujcie mój kanał. Życzę Wam miłego weekendu, bo jest piąteczek, piątunio. Odpocznijcie, regenerujcie się. No i to tyle. Na razie i piąteczka.